Ciężarna czarnoskóra pokojówka spała na podłodze. Milioner to zobaczył. A potem rezydencja oddychała ciszą tamtego popołudnia. Ciężkie złote zasłony tłumiły światło, a równomierne tykanie zegara było jedynym przypomnieniem, że czas płynie. Wszystko w tym domu mówiło o bogactwie. Wypolerowane stoły z mahoniu, skórzane fotele, portrety w pozłacanych ramach. A jednak na drogim dywanie pośrodku salonu leżał widok, który nie pasował do tego przepychu. Amara, pokojówka, osunęła się na podłogę. Jej czarno-biały uniform przylegał do ciała, tkanina była pognieciona i wilgotna od potu. Była w zaawansowanej ciąży, jej brzuch unosił się ciężko pod fartuchem. Na nogach wciąż miała buty, włosy były w nieładzie, jedna ręka bezwładnie spoczywała na dywanie, jakby próbowała się podnieść, ale nie dała rady. Od tygodni zmuszała się do pracy mimo wyczerpania, ukrywając coraz większe obciążenie organizmu. Teraz jednak ciało odmówiło posłuszeństwa. Kiedy Ethan, milioner, wszedł do salonu, jego wypolerowane buty zatrzymały się w pół kroku. Wrócił wcześniej niż planował. Zamierzał przejrzeć dokumenty. Ale to, co zobaczył, odebrało mu oddech. Kobieta, której prawie nie zauważał przez ostatnie tygodnie, zawsze cicha, sprawna, poruszająca się jak cień, leżała bezradna u jego stóp. Przez dłuższą chwilę nie ruszał się. Umysł próbował go oszukać, wmawiając, że ona tylko odpoczywa, że może wybrała złe miejsce. Ale jej zwiotczała postawa, płytki oddech i bladość na twarzy mówiły coś innego. To nie był odpoczynek. To było omdlenie. Amara, wyszeptał, klękając obok niej. Jego dłoń zawisła nad jej brzuchem, niepewna czy dotknąć. Pod rozciągniętym materiałem przesunął się ledwo wyczuwalny ruch. Kopnięcie, przypomnienie, że wewnątrz jest jeszcze jedno życie. Ta świadomość uderzyła go mocniej niż się spodziewał. To nie była po prostu pokojówka, która zemdlała na jego podłodze. To była matka, która niosła dziecko, zmuszona do granic wytrzymałości. Wstyd oblał jego twarz. Był dumny z tego, że w interesach dostrzega każdy szczegół, że nic mu nie umyka. A we własnym domu ktoś, kto był pod jego opieką, gasł na jego oczach, a on był ślepy. Amara poruszyła się lekko, jej usta rozchyliły się w cichym jęku, powieki drgnęły, lecz nie otworzyły się do końca. Wyszeptała coś niezrozumiałego, po czym znów osunęła się w bezwład. Klatka piersiowa Ethana ścisnęła się. Chciał nią potrząsnąć, zapytać, dlaczego nic nie mówiła, dlaczego doprowadziła się do takiego stanu. Ale znał odpowiedź, bo była pokojówką, niewidzialną, zastępowalną, taką, którą łatwo zignorować. Pracowała w ciszy, bez skarg, bo świat rzadko dawał kobietom takim jak ona prawo do słabości.
Przypomniał sobie, jak kiedyś gość zażartował. Ona jest silna jak koń, ta jedna. Wszyscy się śmiali. On nie, ale i nie zaprzeczył. Teraz, patrząc na jej bezwładne ciało, poczuł, jak wina wciska się w jego pierś jak kamień. Zrozumiał, jak niewiele wiedział o jej życiu. Miała rodzinę? Kto opiekował się nią poza tymi murami? Czy był mąż, ojciec dziecka? Czy wszystko dźwigała sama? Zegar tykał głośniej. Jego dłoń wreszcie spoczęła delikatnie na jej brzuchu. Bardziej by dodać sobie otuchy niż jej. Nienarodzone dziecko poruszyło się pod jego dotykiem. Dla człowieka, który zbudował imperium na chłodnych kalkulacjach, to uczucie było rozbrajające. Amara, słyszysz mnie? Wyszeptał ponownie, tym razem mocniej. Jej usta zadrżały. Przepraszam, wymamrotała. Słowo uderzyło go jak cios. Przepraszam. Za to, że zemdlała, za to, że była człowiekiem, za to, że złamała się w domu, gdzie wymagano perfekcji, nawet od niewidocznych. Coś w nim pękło. Gniew wezbrał, nie na nią, ale na system, jaki sam pozwolił utrzymać pod swoim dachem. Gdzie kobieta w ciąży wierzyła, że powinna przepraszać za omdlenie. Nie, powiedział ostro, aż sam się zdziwił. Potem głos złagodniał. Nie przepraszaj, po prostu trzymaj się. Po raz pierwszy Ethan poczuł, że ściany jego rezydencji drgnęły. Bogactwo stało się puste, obrazy i srebra zdawały się szydzić. Co warte było to wszystko, jeśli ignorowało cierpienie leżące na własnej podłodze? Spojrzał na drzwi. Cisza panowała dalej. Nikt nie zauważył. Nikt nie przyszedł. Upadła, a świat poszedł dalej, jakby nic się nie stało. To bolało najmocniej. Pochylił się i odgarnął kosmyk włosów z jej spoconego czoła. Już nie będziesz niewidzialna, wyszeptał. Sam nie wiedział, czy obiecywał to jej, czy sobie. Jej oddech nagle się zmienił. Z płytkiego w ostry, rwany, przerywany stłumionymi krzykami. Jego dłoń wciąż spoczywała na brzuchu, gdy nagle poczuł silne napięcie. Amara chwyciła go za rękaw z desperacką siłą. To dziecko, wyszeptała, głos drżał ze strachu. Ethan zamarł. Nie omdlenie, niezwykłe wyczerpanie. To był poród. Właśnie tutaj, na podłodze jego rezydencji. Pierwszym odruchem była panika. Nie miał pojęcia, co robić. Był człowiekiem od fuzji i kontraktów, nie od skurczów. Ale kiedy Amara krzyknęła ponownie, dźwięk rozdarł ciszę i jego panika zmieniła się w działanie. Zostań ze mną, mówił, ściskając jej dłoń. Nie jesteś sama. Obiecuję ci. Zawołał służbę, jego głos odbijał się echem po korytarzach. Chwilę później dobiegły kroki. Dzwońcie po karetkę! Krzyknął. I przynieście koce!
Dom pogrążył się w chaosie. Ethan podniósł ją delikatnie na ręce. Coś, czego nikt nigdy nie spodziewałby się po milionerze. Jej głowa opadła na jego pierś, oddech był urywany. Zaniósł ją przez korytarze, po schodach, nie pozwalając nikomu innemu jej nieść. Gdy przyjechali ratownicy, Amara była zlana potem, jej krzyki przechodziły w szloch. Ethan wsiadł z nią do karetki, ignorując spojrzenia. Cały czas trzymał jej dłoń, gdy syreny zawyły, a miasto mijało za oknami. W szpitalu żyrandole zastąpiły jarzeniówki, a złocone ściany biel i sterylność. Amara została przewieziona na salę porodową. Ethan szedł za nią, póki pozwolono. Potem krążył po korytarzu, każde krzyknięcie zza drzwi rozdzierało mu nerwy. Czas się dłużył, pytania paliły w głowie, czy przeżyje, czy dziecko przeżyje? W końcu drzwi się otworzyły. Wyszła pielęgniarka, zmęczona, ale uśmiechnięta lekko. Gratulacje, powiedziała cicho. To dziewczynka. Słowa uderzyły Ethana mocniej niż jakikolwiek kontrakt. Ulgą aż ugięły się nogi. Wszedł do środka. Amara leżała blada, wyczerpana, ale żywa. W ramionach trzymała maleńką istotę, zawiniętą w kocyk, z której usteczek wydobywał się delikatny płacz. Ethan podszedł bliżej, gardło miał ściśnięte. Widok przytłaczał. Amara, krucha, a jednak niezłamana, trzymała nowe życie, które prawie straciła. Mała rączka wysunęła się spod kocyka, odruchowo sięgając powietrza. Ethan wyciągnął palec i dziecko chwyciło go mocno, choć było takie maleńkie. Nie wiem, jak sobie poradzę, wyszeptała Amara. Jej głos niósł ciężar lat milczenia, samotności, strachu. Ethan usiadł obok. Jego głos był drżący, ale zdecydowany. Nie będziesz sama. Od tej chwili masz moje słowo. Zajmę się wami obojgiem. Cokolwiek potrzebujesz, opieka, dom, bezpieczeństwo, edukacja, zapewnię wam to. Nigdy więcej nie będziesz niewidzialna. Twoje dziecko będzie dorastać wiedząc, że jest chciane, kochane i bezpieczne. A ty już nigdy nie zemdlejesz pod ciężarem, który dźwigasz sama. Łzy spłynęły po policzkach Amary. Spojrzała na niego, szukając wątpliwości. Nie znalazła żadnej. Milioner, który wydawał się nieosiągalny, ukryty za fortuną, siedział obok niej, odmieniony przez prostą prawdę ludzkiego cierpienia i bliskości. Dziecko westchnęło cicho, wtulając się w jej pierś. Ethan pochylił się bliżej, jego dłoń spoczęła lekko na ramieniu Amary, wzrok zatrzymał na twarzy dziewczynki. Jest doskonała, wyszeptał, głos mu się załamał. W tej sterylnej sali, pośród maszyn i białych ścian, wydarzyło się coś większego niż bogactwo. Dla Ethana to nie był obowiązek, to było odkupienie, ślubowanie silniejsze niż jakakolwiek umowa. A dla Amary cud nie polegał tylko na tym, że jej dziecko się urodziło, ale że po raz pierwszy ktoś naprawdę zobaczył ją nie jako pokojówkę, lecz jako matkę, jako kobietę, jako kogoś godnego troski.